Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj drugi odcinek z Minecraft Przemowice, oczywiście z siostrą.
Cześć!
Tak, jest moja siostra tutaj w domku. W, w poprzednim filmie ona sobie tutaj konia znalazła. Pokaż tego konia. Jakiego tutaj konia masz?
Takiego. I dzisiaj pójdziemy dla mnie szukać królika.
Taki czarny. Tak, dla, dla niej króliczkę tutaj będziemy szukać. Ja już do niej tutaj wychodzę pięknie.
Dobra, ja też wychodzę do niej.
Yy, nasze kociaki tutaj są i piękna wioska Przemowice.
Już, już. Mój koń tam zostanie, o!
Yy, w ogóle to coś wam, coś wam, yy,
A w ogóle to mi się znowu ręka schowała. O, jest.
no, yy, siema. Yy, pójdziemy szukać na konikach, ale najpierw wam coś pokażę. Chodź tutaj za mną.
Dobra.
Tak, chodź.
Ciekawe co? Nie wiem, czy coś zrobiłem.
Chodź, chodź, chodź. Tutaj idziemy sobie. Trzeba iść daleko i się patrzeć w, w wielką górę.
Poczekaj! Poczekaj na mnie, bo ja cię nie widzę już. Stój tam cały czas. Halo, co to?
Szkielet!
A gdzie ty jesteś? O, tam.
Tu.
Zabijmy go.
Dobra.
Ja mam w razie co miecz.
W ogóle ja, mi tu zostały już tam parę tutaj wełny mi zostało tutaj. Bo słuchajcie, coś, coś budowałem.
Musimy... Mamy...
Ja sobie wezmę tutaj te rzeczy.
No, a wziąłeś ze sobą miecz? Ja mam jak, jakieś już potwory i mam jedzenie też.
Tak. Mm, dobra. Została mi tutaj wełna po budowaniu, słuchajcie. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Spójrzcie wysoko w górę. Czy tam widzicie to? Tam nad chmurą. Patrzcie na górny ekran. O, u, i u Agaty też widać. Takie właśnie coś dziwnego. I to jest tak wysoko aż, aż tak wysoko.
Aż tak, aż tak.
Nad chmurą i to jest zbudowane. I tego nie ma może tak dobrze widać, ale jeśli pójdziemy gdzieś sobie dalej, to widać to też trochę lepiej, a jeżeli pójdziemy już w ogóle tutaj, to już jeszcze lepiej i po prostu tutaj gdzieś jest bardzo, tutaj też fajnie, bo widać, może wy nie widzicie tego aż tak dobrze, ale to wygląda po prostu świetnie.
Poczekaj.
Robi się tutaj chyba już wieczór, tak powoli i małymi krokami się tutaj zbliża nam zachód słońca.
No, chyba.
Ym, a ja sobie wziąłem w ogóle szmaragdy.
Em, no.
Mam szmaragdy.
A ja wzięłam sobie tylko jedzenie i miecz.
To jest dziwne, poczekajcie.
I nic więcej. Ja ten miecz, ja ten miecz wolę trzymać, bo, bo w każdej chwili może być jakiś...
Szmaragdy. Co ja tu znowu wziąłem?
Bo ja, ja miecz trzymam, bo w każdej chwili może być jakiś creeper czy coś.
Dobra. Tak. A, jeszcze tu w ogóle jest jakieś jajko, to rzucę w twój dom. <laughs>
Halo! Weź!
Dobra, e, ten. Mm. O, moje jedzonko.
Mały, mały, mały.
Moje piękne jedzonko ważne. Dobra, my musimy się iść przespać i rano idziemy na podróż szukać dla Agaty królika, którego Agata nazwie.
E, dobra, pa.
Powiem wam, jak go nazwie, ale później powiem, jak go nazwie.
Co? Mały wieśniak tu śpi, tak?
Nie, ty śpisz.
Uff. Ale nie, bo śpi, spał chyba.
Spał?
No chyba tak. Chyba nie, nie wiem, może
Na, na serio spał? Dobra, ja muszę coś zjeść, bo...
ja też. O nie, ja nie
Bo muszę po prostu coś zjeść. Dobrze, a więc wejdźmy sobie...
Ja też chcę zjeść. Halo, jak się jadło?
L T.
L, L T.
No, L T. Tak się jadło.
No przytrzymuję. L T.
Tak.
No i nic. I nie jem. Halo. Co jest? Co jest? No przytrzymuję L T.
Ej, ale Agacie coś nie gra chyba.
No przytrzymuję to.
Czekajcie, ja do niej tutaj przyjdę, pokaż.
No patrz, przytrzymuję cały czas L T.
Czekajcie.
I nie, nie mogę jeść.
Ej, Agata nie może jeść. Może bić, ale nie może jeść. A może kliknąć tu? No może. To, to jest w ogóle dziwne, masz pada?
Gdzie To jest właśnie dziwne.
Dobra. No to jest trochę dziwne, bo nie może jeść, tutaj do niej wchodzi mały wieśniak. Ale chodź już tutaj.
On właśnie mnie lubi chyba. On mnie lubi.
A ty nie musisz jeszcze jeść w ogóle. Masz, masz...
Ale on mnie lubi chyba.
Aha, bo ty nie możesz jeść, bo ty masz peł-, pełny pasek tego. Nie możesz zjeść, bo masz pełny pasek jedzenia. Nie musisz jeść, nie potrzebujesz. Dobra, dlatego i teraz się w ogóle skapnąłem. Dobra, idziemy po swoje konie.
A w ogóle to ten mały wieśniak mnie lubi.
Idziemy po swoje konie, ty idź po swojego, ja po swojego i się spotkamy tam.
Chyba. L, E, I.
Spotkamy się przy bambusach, tam są wysokie bambusy.
Dobra, widzę.
Yy, znaczy tutaj mam już mojego konika, jeszcze go nie nazwałem.
Ale jak mam na niego siąść? L T?
Tak, L T.
A i dzisiaj mi dasz na niego zbroję. Co jest? Co jest? Co jest? Ja nic nie robię! Halo, nie!
Yy, przyciskaj A. O. Nie wiem, co się wydarzyło.
No ej!
Nie podskakuj, nie podskakuj! Nie podskakuj!
Nie podskakuję już!
Nie, nie klikaj A, okej?
No.
Bo jak ty podskakujesz, to on się uderza i ty głową o sufit i to ci zabiera H P. A mój koń teraz skacze. Y, a więc pamiętaj, nie podskakuj. Dobra.
Dobra, ja wychodzę z domu do chwilę.
I przy bambusach się spotkamy. No. Zamknij drzwi za sobą najlepiej, żeby ci tam nikt nie weszedł. No. L T po prostu klikasz.
O, i na drugie. I tutaj chodź na bambusy tutaj, przy bambusach się tutaj ładnie możemy spotkać. O, tutaj są bambusy, no ja już tu jestem.
Poczekaj.
Teraz możesz skakać.
Ej! Czekaj.
I oczywiście szukamy, szukamy, słuchajcie.
Ja w ogóle mam nowego skina.
Tak, sobie wzięła nowego skina z mitologii greckiej chyba.
No chyba tak.
No słuchajcie, biegniemy sobie i nie wpadaj w żadne dziury, okej? Szukamy pustyni, ale nie wiem...
Postaram się.
Ale nie wiem, czy ta pustynia będzie gdzieś tutaj. Właśnie tego nie wiem.
Eee, no powiem.
Wszędzie są jakieś wody, a jeżeli wyjdziemy w wodę...
E, powiem ci jedno, że ja mam szczęście do królików w Minecrafcie. Mhm.
Na pustyni jest ich tak dużo, ale...
Ja, bo ja raz wzięłam marchewkę i stado królików za mną szło.
Aha. Bo w ogóle to moja siostra gra sobie na takiej podróbce na telefonie.
Na telefonie. Bo tam jest gorsze, bo nie ma manekinów.
Tak. O nie, kula szlamu! Trzeba ją zabić.
Ona może zabić nas? Ona może nas zabić? Ta kula szlamu. Mogę ja to wziąć?
Ja to już wziąłem.
No. Dobra.
Ale mo mogę ci później dać jeden.
Nie.
O, kolejny koń.
Ej, wiesz co?
Co?
Bo to jest takie, że wczoraj chcieliśmy konia i go nie było i dopiero później go znalazłem.
Poczekaj na chwilę, na chwilę.
Ej, nie widzę cię!
Poczekaj, zastopujmy na chwilę.
Ej, tam jest zombie, jak tam jest wszystko.
Gdzie?
Coś mi... A! Tam jest...
Uciekamy. Gdzie, gdzie jesteś?
Pomóż, nie widzę, ja cię w ogóle nie widzę.
Ja nie wiem też, gdzie jesteś.
Halo. Ej, nie.
Ja też nie wiem, gdzie jesteś. Poczekaj.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem tutaj przy tej świni.
Poczekaj.
I tam z daleka widzę krowy. Ej, gdzie ty jesteś? O!
O, widzę cię.
A ja ciebie nie widzę.
Czekaj, tu, tu.
O, jesteś.
Tak, tu są świnki. No dobra, no musimy gdzieś tak czy siak szukać pustyni, ale zastopujmy sobie na chwilę.
Bo wychodzi... Ej, gdzie... O.
Ponieważ ja bym chciał yy, mapę.
Mapę.
Właśnie. Mapa jest najistotniejsza. My jesteśmy tu i my nie widzimy żadnej, ale to żadnej pustyni. A niestety na nową mapę mnie nie stać. Nie stać mnie na nową mapę, ponieważ nie mam bambusów.
A tam jest mój dom w ogóle.
Gdzie?
No tam.
Ty widzisz mój do swój dom?
No.
A, on tam
A i widzę twój dom na... Widzę twój dom na drzewie.
na, na drzewie widzisz mój dom. Dobra. No tak czy siak szukamy tego królika i niestety będzie to ciężkie zadanie, ponieważ...
Bo niestety z jajek nawet nie możemy wziąć, bo to jest przetrwanie. No i ten...
Tak, a na przetrwaniu nie można nawet skraftować żadnych takich jajek.
A fajnie jest i tak podróżować, ale myślę, że...
Yy. No ale gdzie jest pustynia? No tutaj jest niby piasek, ale pustyni nie ma.
Na pustyni musi być dużo, dużo piasku kaktusów.
Do lasu nie idźmy, bo tam widzę, że jest jakiś pająk i tam szkielety się mogą kryć, a że są tam drzewa, to się nie będą palić. I słuchajcie, jest problem, ponieważ mamy znaleźć królika. A króliki występują przede wszystkim na pustyni. Mogą występować na lądzie, na takiej normalnej trawce, ale jest to taka już bardziej rzadkość. Ja szczerze mówiąc...
Tu jest dużo potworów.
Mm, o, to creeper jakiś.
Pająki. O ja cię, jak on wybuchnie, to już koniec chyba.
Dobra. Ty masz w ręku miecz?
No.
A to ja też w ogóle muszę sobie wziąć miecz w, rę- w rękę. <laughs>
A.
No dobra.
Jak wpadnę do wody, to...
Ale wszędzie jest jakaś woda, do wody nie możemy tutaj wpaść nigdzie.
I wszędzie są potwory i to jest minus, bo nas mogą załatwić.
Tak, do lasu lepiej nie, w lesie w ogóle nie ma pustyń, bo las to jest inny biom.
W lesie są drzewa.
Yy... Tak, dokładnie. Przez małe jeziorka możemy przeskakiwać, ale też to się nie opłaca. Ale przez już takie rzeki to...
To na pewno możemy tak.
No chyba że przyprowadzimy konia przez tą rzekę.
Nie.
Ale to jest ryzykowne, bo jest creeper. A jeżeli creeper...
A nie ma, ale tam jest droga na tam.
Gdzie?
A nie, tam nie ma drogi i w ogóle to w rzece jest creeper. Ej, ja cię już nie widzę.
A tu jestem, tu.
A, jesteś, a, a ja, a to dlatego cię nie widzę.
Byłem za tobą przez chwilę. Ojoj, będzie trudno. Chyba pójdziemy może pie pieszo lepiej, co? Koniem jest niby szybciej, ale...
Ale,
Lepiej może będzie pieszo. Idziemy tutaj.
ale gdzie zostawimy?
Przez te bambusy w ogóle widać naszą wioskę i przez twój różowy domek. Przez to widać naszą wioskę, gdzie jest. No dobrze. No niestety koń mi tak przez wodę to tak wiecie. Aha, no chyba, że łódką, ale to bym musiał pójść skraftować. Ja, ja na razie do domu.
Poczekaj, a gdzie mojego, ja mojego konia zostawię w domu.
No, dobra.
To poczekaj.
To pójdziemy pieszo.
Ale czekaj, bo idę do mojego domu, nie? Tego, ktoś, nie może ktoś mi tu weszedł.
No.
Nie, nie zepchał, bo to fajnie.
W ogóle to fajna seria.
No, fajnie.
A w ogóle co w tym? Czy ja w czymś domu okładłem tu jakieś rzeczy?
Halo, ja chcę zejść, jak się schodzi? Jak się se, jak się schodzi?
Ale z konia B klikasz. No i zostaw go tutaj po prostu. I wyjdź, zamknij drzwi, żeby ci nie uciekł, bo jak ucieknie, to potem trudno go będzie znaleźć.
Czekaj, gdzie ty? A, ja, a jak, bo jak pójdę daleko, to on do mnie, to on do mnie nie przyjdzie, nie? Jak pójdę daleko.
Mhm, no, dobrze, dobrze, dobrze.
Chyba nie, nie?
No, raczej nie.
Uff.
<laughs> Dobra.
Oby nie. Dobra. A ty, a ty nie chcesz swojego konia w domu?
Nie, po prostu ja wolę mieć go tam przywiązanego, niech już on sobie tam jest i będzie mi tutaj miejsce w ogóle za tego.
Ja mam w ogóle taki mały domek. O, ja, ja mam w mojej podróbce na telefonie takiego kotka czarnego.
Dobra. Tu, no.
Bo tamten mi się w ogóle zgubił, bo ja się zgubiłam, bo szłam szukać dla siebie konia też w tamtym Minecrafcie.
Tak.
Ja się zgubiłam, na mapie nie było mojego domu, aż w końcu znalazłam.
O, kupiec! Kupiec jest tutaj. Kupiec. Mhm.
O, kupiec. Kupiec.
Może bo ja mogę coś od niego kupić. Yy, nie wiem, czy się przyda. Kupię to. Niech będzie. I teraz zabijemy jego lamy, ok? Poczekaj.
Dobra.
I, i będziesz mogła mieć przywiązanego konia. Tylko ona, ona będzie pluć. No dobra, a kupiec niech to sobie będzie.
Gdzie ty jesteś? O.
Dobra, mam to tutaj. Dobra. A, dobra, jest noc, no to idźmy, bo będą takie potwory i... Ja nie, nie, nie ryzykuję.
Ej, ja cię! Nie chcę ginąć.
Ale możemy się wrócić, ale nie do naszych domków, tylko prześpijmy się po prostu w tutaj...
Ja nie chcę ginąć.
W tych tutaj innych domkach.
Ja nie chcę ginąć.
Na przykład ja tu się prześpię. O, tutaj jeden śpi, to ja tu.
Ja nie chcę ginąć. Ej, poczekaj, bo ja sobie szukam domu.
Byle jaki, byle spała, nie wiem.
Ja... Em, nie widzę.
Możesz iść teraz do twojego, ja tam, nie wiem.
Dobra, idę do mojego, czekaj.
Albo do mojego nawet. <laughs>
Nie, ja idę do mojego. Mój jest bliżej.
Tak.
Dobra. I koń w ogóle tu chodzi.
No dobrze.
I we... Uff, myślałam, że do mojego łóżka weszły. Ej!
O nie, znowu!
No, muszę...
Rozwal tego ma manekina, musisz rozwalić. Nie, nie to manekina. No, manekina. No. Postaw manekina sobie i weź miecz.
Jak się postawia?
No. L T. No. O, dobra. Może być tak już.
Nie!
A może być... To wtedy ustaw go <laughs> prosto. No dobra. O, to jest prosto w takim razie.
Dobra, idę spać.
O nie! Ale nie bij małego, nie bij.
Mm, nie chcę go bić.
O nie, o nie, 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 nie. Nie możesz spać. O nie, tu nas... No dobra, to idziesz do mojego. Czy co ty robisz w końcu?
Nie! Co się stało?
B. B kliknij.
Ale ja chciałam na, na tutaj spać. Nie mogę.
No kliknąłeś na konia. No to uderz go, ten jeden raz tylko go uderz ręką. O, i połóż się, i połóż się. Szybko.
Szybko, ja, ja...
L T. Dobra.
Nie zwal tego małego.
Dobra, trudno. Co zrobię?
Bo ja
O, ja się tak obudziłem tu.
E, dobra.
Poczekaj.
To jak jesteś?
Je, czekaj. W ogóle to ja jestem przy moim domu. O, widzę cię.
No dobra. To może pójdziemy może jednak twoją stroną tutaj.
Widzisz mnie?
Nie, nie idź tutaj, pójdziemy sobie. Pójdziemy sobie tutaj ładnie sobie.
W ogóle to wybudujesz mi jeszcze jakieś inne rzeczy.
Będę mógł ci wybudować, ale to...
Ja, bo w ogóle to ja dzisiaj chciałam budować bazę podziemną, a zdążę, zdążę.
A, a czemu, czemu o tym mówisz? To wtedy ci będę mógł tam chodzić. <laughs> I teraz przynajmniej będę wiedział, że bazę masz.
Przemek.
<laughs> A tak sobie żartuję.
Tak zrobię.
Dobra, ska skaczę do wody. Udało się.
Poczekaj.
A tu jest wyjście w ogóle?
Ej, no ja cię w ogóle nie widzę.
Poczekaj, zaraz mnie zobaczyć.
Halo, gdzie ty, gdzie ty poszłeś? Wyjdź z tej wody.
No, zaraz wyjdę. O.
W ogóle to widzisz, co się dzieje?
Deszcz. O nie.
Tak. Gdzie ty jesteś?
No tutaj, tutaj pod tobą jestem.
O, dobra.
No, zejdź powoli sobie. Ja wskoczyłem do wody jak jakiś nie wiem kto.
Czekaj, ja chcę mieć miecz w ręku i poczekaj.
Dobra, jak jest deszcz, to naprawdę jest gorsza atmosfera w szukaniu czegokolwiek.
Mhm.
Ale takie życie minecraftowe, że przez to.
W ogóle to będziemy bezpieczni, bo mamy mieć jedzonko. Ale i tak możemy umrzeć, bo miecz się może nam i tak wykończyć chyba, co? Czy...
Tak, ale to po diamentowym, po długim czasie.
U.
Diamentowy się skończy, dlatego nie ma się co...
Ja w mojej podróbce mam tyle diamentowych mieczów, bo ja buduję wszystko na kreatywnym, potem macie to na
Mieczy czy mieczów się mówi?
Nie wiem, chyba mieczy.
No, chyba mieczy, ale w zasadzie mieczów. Nie, chyba mieczy. A tam... Dobra, to, to nie jest ważne w tej chwili. Gdzie jesteś?
Tu.
Po prostu musisz cały czas A klikać. Tak cały czas przytrzymywać A.
Wiem.
To jest ryzykowne, bo tu mogą być różne rzeczy, ale... My szukamy tutaj królika i mam nadzieję, że do tej wioski dojdziemy.
Dotrzemy. Dotrzemy.
Pająk?
No.
On chyba nic nam nie zrobi teraz.
Bo się na niego nie patrzymy, a to chyba prawda, co nie?
No. Chyba nam tutaj nic nie zrobi. Nie. Dobra.
To są bambusy w ogóle.
Gdzie bambusy?
No tu. A to nie są bambusy, tak?
A to? Chodzi ci o to tutaj?
Mhm.
To są bambusy.
O.
No. Dobra. Yy, poczekajcie, ja taki jeden...
W ogóle to w jakiej kategorii są bambusy w Minecrafcie?
Wezmę sobie. Chyba w naturze chyba. No.
A dasz mi tego.
Creeper i pająk. No dobrze, no.
A czy później mi da?
Przeżyjemy, ja Creepera zabiję. Pająk chyba nic nie zrobi. Creeper już idzie.
A,
Idzie! Cicho, nie! A! Odejdź, odejdź! Zabiłem go w ostatniej chwili.
a ja, ja ci pomogłam, bo ja trochę go biłam, wiesz?
No to dobrze. Ja chyba ciebie uderzyłem raz. Olej pająka! On do mnie idzie. No, no dzięki. Wyręczyłaś mnie, dziękuję ci bardzo. I dalej idziemy.
Jeszcze tu jest. Jeszcze go widzę.
No to zabij go.
O! Dwa, dwa, dwa uderzenia i go nie ma.
Tak. No chodź tu do mnie. Tutaj jestem. Halo, cześć.
A ja myślałam, a kto to? Kto to? Ten.
Potwór.
Ona nic nie zrobi?
Widocznie nie, no trudno.
A, my, a myślałam, że tamten to ty.
<laughs> No bo był trochę jakby miał diamentowy hełm, nie?
No.
<laughs> Tak. Dobrze. W ogóle to ja mam wszystko diamentowe oprócz spodni, bo spodnie chciałem sobie...
Ja, ja też chyba, co?
Spodnie... Nie, ty masz chyba wszystko diamentowe. O, lawa, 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 lawa jest. Dobra, nie wskakujmy do niej, bo...
Ja nie... Ja w moim, mojej podróbce specjalnie wpadam, ale oczywiście na kreatywnym.
My idziemy, idziemy, a słuchajcie, mogliśmy wziąć chociaż łóżko. No trudno, ale pustyń w ogóle tutaj nie ma, bo w ogóle ciężko znaleźć pustynię na...
Ja cię. Tak, bo wszędzie...
Co jest?
Chyba się uderzyłam, tak? Nie, creeper tam jest! Nie, co to? To nie creeper. To...
Creeper był, ale on by wybuchnął, a nie uderzył, nie?
To, a to... A to nie... A, no dobra, a, a to, to wtedy... A to chyba była ta kulka taka dziwna, wiesz. Ta kulka śluzu czy czego to było?
Dobra, myślę, że jak...
Nie wiem.
A, y, szlam po prostu.
O, kulka szlamu.
Dobra, jesteś tutaj?
Nie.
No, już jesteś chyba. Dobra, no, wejdź tu.
Nie, poczekaj, nie mogę wejść.
No jak nie możesz wejść? Normalnie. <laughs> Dobra.
Widzę tam, że jest ciemno, bo tam jest takie drzewo.
Wiecie co? Weszliśmy tutaj, bo tutaj może być biom pustynny gdzieś, bo lubi być tak obok właśnie takich biomów biom pustynny. Ale czy to się sprawdzi, tego nie wiem.
O, ptak!
No oby tak, masz rację w tej chwili, oby tak.
O, ptak!
Ale nie wiem, czy tak będzie.
Bo wyobrażasz sobie, że chcemy owce?
O nie, muszę jeść, dobra.
Ej, wyobrażasz sobie, że, chce, że chcemy owce, a ich nie ma?
A ty chyba nie musisz jeść.
A jak, a jak nie chcemy...
A nie, ty musisz jeść.
Przemek, tak?
Musisz jeść. No, zjedz coś lepiej sobie. Znaczy nie musisz, ale lepiej zjedz.
Przemek,
Co?
wyob, wyobraź sobie, chcemy o, chcemy, chcemy owce, nie ma owcy.
No chodź już. Albo jeszcze sobie zjedz. No tak. Chcemy królika, <laughs> nie ma królika.
Nie chcemy owcy, albo chcemy owce, nie ma owcy.
Ej, czy tam jest biom pustynny? Czy to nie jest biom pustynny?
Oby tam skorupka.
Chyba nie. A jak jeżeli chcemy pustynię, to nie ma pustyni. Czy to jest ten biom pustynny?
Hmm. Bo chcemy królika, nie ma królika.
Powiedzcie mi, że tak. Nie, to nie jest biom pustynny.
Patrz, chcemy królika, nie ma królika. Nie chcemy królika, jest królik.
Pająk! Jezu, jak się zlękłem!
Ja, a ja go widziałam.
Spadaj!
Jezu, no co, co chwilę coś chodzi.
Ej, bo to jest głupie, bo chcemy królika, nie ma królika. Nie chcemy królika, jest królik.
No właśnie. Znowu!
Ile tu jest pająków?
Pająk idzie do ciebie. Tutaj idzie pająk. Siema.
A co? A, a co to?
A tutaj jeszcze ten taki dziwak.
Dziwak.
Frajer. Mój kuzyn w ogóle na niego mówi frajer.
Ten.
Nazywa go frajerem po prostu. No chodź.
W ogóle to ja...
Zawsze jak gramy i go widzi, to mówi frajer. I zawsze go wtedy zabija i mówi... Słyszałeś pająka?
Tak, słyszę.
Ale on chyba nas nie goni.
Co to?
Ja spadłem.
O, uciekaj, lepiej ton, tędy.
Dobra, chodź. Ale właśnie dziwi mnie to, że tutaj nie ma tych biomów.
Ja, wiecie co ja najbardziej lubię? Małe...
Jesteśmy daleko od wioski, to mnie martwi.
Ja, ja, naj, ja najbardziej lubię małe krówki i małe owieczki i małe wieśniaczki. A ty?
Ale wrócimy do wioski z mapą.
Wiesz o tym?